Wiecie co? Generalnie myślałem, że ktoś zczai aluzję, dlaczego tyle razy odnoszę się do Riotu, ale witam was w dzisiejszym filmie i w dzisiejszym filmie porozmawiamy na temat kochanej Ligi Legend. Zacznijmy od tego, że grę stworzyło dwóch dobrze napierdolonych studentów
Dobry wieczór, chciałbym zamówić pizzę.
gdzieś pod Los Angeles. W takim miejscu, gdzie narodził się nasz kochany Twitch i oj nie, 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 nie chodzi o platformę i o miejsce, w którym Katarzyna Dowbor uznałaby, że pierdoli taką robotę i wyjebałaby F F przez okno. Oczywiście I R L.
Ta rodzina jeszcze nie wie, że być może nie będzie miała do czego wracać.
Gra wywodzi się z gatunku MOBA i naszym głównym zadaniem jest zniszczenie Nexusa, czyli wieży matki przeciwnika. Zanim to twój sojusznik bądź enemy nie weźmie sobie twojej psychiki i nie podetrze sobie nią swojej dupy. Początkowa sama gra nie była grą, tylko powstała jako modyfikacja do WoWa. Ludzie pokochali ten syf i stąd narodził się ten cały harem wstydu, okraszony grafiką sprzed dwa tysiące dziesiątego i nic nie zmieniającym się playstyle gry. Jedyne co się zmienia to cena dodatków, skinów i innych syfów ukrytych za paywallem. Sama gra nie była zła. Oczywiście miała swoje bolączki, problemy oraz chujowe, co się nic nie zmieniło przez te piętnaście lat balans gry. Mam na myśli takie sytuacje, gdzie Kassadinem byłeś w stanie tak nagotować, że na twój widok po prostu ludzie z przeciwnej drużyny już wiedzieli, że gra jest skazana na przegraną. On nie był słaby, on był po prostu pierdolonym terminatorem tamtych czasów. Możliwość budowania pięciu tych samych itemów? Proszę ja ciebie bardzo, milordzie. Gra po dłuższym czasie i kolejnych sezonach z chujowymi zmianami. Ach, jakie piękne czasy. Viego, którego nie potrafili zoptymalizować przez dłuższy czas. Niekompetentność balans teamu co do Yuumi, zmiany maestrii na ekranie ładowania, sam ekran ładowania też się zmienił, bo wcześniej maestria była inna, wypierdolenie daggerów z dżungli, w sensie tych nożyków, wiecie o co chodzi, zastąpienie go jebanymi kurwa kinder niespodziankami. Ach, komuno wróć. Długo by tak wymieniać, tych zmian było naprawdę dużo. Gra przeszła swoją drogę, aktualnie zjeżdżamy windą do piekła w poszukiwaniu pierdolonego Marcina Dubiela. Powiedzmy sobie poważnie, dlaczego nadal ludzie grają w tą grę? Ludzie. Czasami dochodzę do konkluzji, kurwa, że trafiam na pierdoloną małpę z wrocławskiego zoo, którą ktoś posadził za karę przed kompem, żeby pójść sobie, kurwa, albo, kurwa, zharwestować kijanka, albo sobie wpierdolić swój rosołek, albo podebagować jakim, kurwa, gównem jebanym jest. Ale biorąc często pod uwagę przykłady z własnego życia i osoby, z którymi rozmawiałem, to powodów jest naprawdę kilka. Bo albo macie tutaj znajomego, który naprawdę jest spoko osobą, ale jest jebanym ułomem i jego tybetański boli do łupania w sapera nie uciąga innych gier niż LoL. Ani nie ma się innych okazji do porozmawiania, więc gracie w to jebane gówno. Chęć podwyższenia sobie ego. Niektórzy z was, a jest was naprawdę sporo, z tego co wiem, potrafi grać i pierwsze czego nie robi, to nie próbuje chodzić na wsadzie.
Wiele z was po prostu lubi sobie podbić własne ego, że wiecie, po prostu traficie i kogoś rozpierdolicie z klasą jakiegoś oponenta. Kolejną, nazwijmy to grupą etniczną, są ludzie, starzy wyjadacze, czyli osoby, którzy przychodzą w to pograć z chęcią poczucia nostalgii. Kolejną to są ludzie, których lubię pieszczotliwie nazywać Mongołami, którzy są po prostu przyklejeni do kurwa fotela klejem Wikol i napierdalają w dzień, w dzień, dzień u dnia i nawet jeśli odwalą najgorsze gówno i Riot im podaruje karnet na czternaście dni, żeby mogli sobie odejść od kompa, to taki degenerat zamiast pójść skorzystać z okazji, wejdzie na Smurfa, czy innego Gargamela i po prostu zacznie dalej napierdalać i tacy ludzie też żyją z przeświadczeniem, że hmm, może kolejna gierka się uda, nie można zakończyć przecież mecz na przegranej grze. Albo trzeba brać, póki Riot daje. I odnosi się to głównie do rankedów. Tutaj nie da się powiedzieć za mało. Tą grę można nienawidzić za tyle rzeczy, że długo się Biblia z Nowym i ze Starym Testamentem się chowa. Ale zacznijmy od stosunkowo nowej rzeczy, nowej zmiany. Wymaganie pobrania tego chińskiego rootkita. Zapytać się, co to kurwa jest rootkit i co mam do ich antycheata. Najprościej, rootkit to jest gówno, którego nie chcecie mieć na swoim komputerze. Ma dostęp i do waszego komputera z poziomu jądra systemu, czyli bardzo głęboko i widzi wszystko, co robicie. Ten przezajebisty rozpierdalacz komputerów ma kilka bolączek. Po pierwsze, uraził do siebie sporą garzę ludzi, którzy po prostu szanują swoją prywatność i niezależność. Po drugie, ostatni przypadek, jaki serwisowałem komputer, chujowa aktualizacja Vanguarda doprowadziła, że komputer wpadł w błędne koło, tak zwanego bootloopa, i nie był w stanie wejść do systemu, bo Vanguard nadpisał ci pliki systemu. Po drugie, legenda też głosi, że podobno robi screeny. Nie wiem, na ile jest w tym prawdy, ale jeśli to robi, to jestem w niezłych kurwa tarapatach. Pomijmy totalnie aspekt informatyczny, bo i tak nikt tego nie rozumie. Przejdźmy do jasnych rzeczy, których można nie cierpieć w tej grze, w której założę się, że na tej liście znajdzie się chociaż jedna rzecz, przy której mamy podobne zdanie, kochany widzu. Matchmaking? Czekasz pierdolone dwanaście minut po to, by jakiś Antoni kurwa z fletem w dupie się oburzył, bo jak to? Zbanowali moją ulubioną postać, która mi idealnie odzwierciedla I R L. I teraz problem, czy chodzi o Shaco, czyli jebanego pajaca, czy o Warwicka, czyli psa. I musi kliknąć w kliencie magiczny przycisk kurwa z krzyżykiem, po którym chciałbym mu umieścić go kurwa na plecy i wysłać go na pielgrzymkę na Ślężę. Jeśli już jakimś cudem udało ci się doczłapać kurwa do loading screena, to i tak masz bardzo wysokie szanse na przejebanie gry, bo zawsze może ci się kurwa komuś matce zachcieć, kurwa zadrzeć mordę i odejść od kompa dzieciakowi. Może dostać nawet stary rekompensatę, możesz dostać minus trzydzieści L P, ale Riot daje ci kurwa bonus plus sześć L P, którym będziesz mógł sobie zęby wyczyścić kurwa. Takim ludziom mam ochotę zapodać kurwa koktajl z acetonem i kurwa etanolem. Warto nie zapomnieć o boostingu innych, albo o graniu na ludzi na smuszach. Przecież co nowi gracze praktycznie mają kiepski start, bo nie mogą zacząć grać jak nowi gracze, jak przystało na nich. Grają na ludzi, którzy mają prawdopodobnie dwie ręce i prawdopodobnie wyższą rangę niż Iron cztery. Riot złożyło obietnicę nawet, której nie potrafi dotrzymać, czyli zrobienie systemu True Skill, który miał dobierać ludzi bazując na waszym poziomie. A Riot nam jako graczom robi...
<laughs> No to se jeszcze poczeka. Co to za szajs?
Nasza kochana Ligma Balls może poszczycić się trzema rzeczami, z czego dwie są pozytywne i jedna jest jeszcze lepsza od pozostałych. Przejdźmy do pozytywnych, od tej najlepszej po jeszcze lepsze. Kochane Riot Games ma cudowny zespół, który potrafi wypuścić na YouTube takie hity jak Legends Never Die, Rise oraz kawałek z tamtego roku, jakim jest kawałek od Linkin Parka, Heavy is the Crown. Wypuścili też serial Arcane, którego fenomenu do tej pory nie rozumiem, wraz z drugim sezonem, który pewnie będzie się ciągnął jak M jak miłość, kurwa, na T V P. Oraz przejdźmy do creme de la creme, czyli coś, w czym Riot ma pierwsze zasłużone miejsce. Jeśli zgadliście, w czym jesteśmy jeszcze doskonali w lidze, to jeśli zgadliście, to gratulacje, ale jeśli nie, to kochaną rzeczą, którą League of Legends jest najlepsze, jest toksyczność. Posiadamy oficjalnie najtoksyczniejszą społeczność na świecie. Pingowanie po śmierci jak popierdoleni? Norma. Pisanie, że jesteś gównem albo co ty odpierdalasz? Też norma. Mówienie, czego nie zrobią z twoją mamą? Też klasyk. Oraz moja podkategoria, którą oddałem całe swoje serce, jest prześcigiwanie się w tym, kto powie kreatywniej komuś, żeby poszedł się teleportować do Etheru. Ludzie, którzy mają wyjebane ego, bo przecież jak mogłem zrobić K D A na poziomie zero, dwa tysiące sto trzydzieści siedem, przecież to wina bota albo J G. No tak, aniołku, wina bota i J G, który ma na sobie bounty. Sam gameplay gry też jest uwłaczający. Mamy czempiony, które są po prostu oznakiem robienia czempionów na odpierdol. Weźmy dla przykładu taką Leonę. Nie ma to jak trzy stuny na cztery abilitki. Tworzenie postaci też pozostawia do życzenia. Powoli Riot mówiąc, że każda postać jest unikalna i słowo po prostu traci głębiej i blask, którym nas tak obdarzyli. Warto jeszcze przytoczyć przykład powstania Akshana, dodając popierdolone mechaniki, które nie powinny mieć miejsca, na przykład jedna z najbardziej nowszych tych postaci, Mel. Przecież może odbić każdy wymierzony atak w nią w wasz kierunku. Bardzo ciekawa mechanika Riot. Dobra robota. Przydzielam temu trzy bobele na pięć. Balans gry totalnie nie istnieje. Mamy czempiony, które są totalnie bezmózgie i mogą cię zapuszować na śmierć, posiadając jeden item. I nic nie zrobisz. Itemy są niedobalansowane, chociaż i tak jest lepiej niż było ze starą mechaniką Black Cleavera, gdzie mogłeś kupić Save pięć i stakować na nich staty, bo Black Cleaver kiedyś działał również inaczej. Były matchmakingi, było community, były gameplaye. Czas rozwinąć temat samego Riot Games, które po prostu robi gówno po to, by kosić kasę. Począwszy od wprowadzenia ciągłych zmian, przez co nowi gracze nie mogą się połapać, o co chodzi, to do tego wprowadzają chujowe eventy, po to by jakieś były i żebyś sobie kupił pasika za kasę, żebyś wywaste'ował swój cenny czas na grindowaniu po to, żebyś dostał jakiegoś legacy skina. Nasze Riot Games dodało mnóstwo niepotrzebnych zmian, od zmiany honoru, które zabraniają ci pingować więcej niż dwa razy, gdy masz niższy poziom honoru, po banowanie za słownictwo, za dosłownie nic. Ostatnio miałem bana za to, że zapytałem kolegę z Turcji, czy ogarnął już swoją strugaczkę od internetu i wiecie co? Bang! Chat restrict na czternaście dni. Let's go! Jackpot! Mega big win! Let's go!
Osobiście co sądzę o LoLu? Jak widać, Emerald cztery, Milion Maestri na Akshanie, a na dodatek mam często poczucie, że jak gram z bliskimi, czy to moją ukochaną dziewczyną, albo znajomymi slash przyjaciółmi, to po prostu napalam się na tę grę za bardzo i ona przejmuje nade mną kontrolę, przez co mam częste obawy, że coś relacyjnie rozpierdalam. Nie wiem, wszyscy mówią mi, że jest okej, żebym się nie przejmował i tak wiecie, ten strach w tle i tak pozostaje, przez co niejednokrotnie chciałem odejść albo zrobić sobie przerwę od tej gry na czas nieokreślony. Ale ta gra jest jak toksyczny związek, który porządnie daje ci po pysku, w tym przypadku po psychice i samym postępowaniu osoby grającej w tą troglodycką grę. A potem wabi cię ta gra chwilą, że możesz po prostu poczuć się lepszym od kogoś z niższą rangą. Reasumując, ta gra jest trochę, jak ludzie mówią, narkotykiem, bo w końcu człowiek może uzależnić się od wszystkiego. Czy uważam tę grę za chujową? I tak, i nie, ponieważ dzięki tej grze poznałem masę ludzi, z którymi mam kontakt do dzisiaj, poznałem tam kogoś bardzo ważnego dla mnie. Ta gra potrafiła dać swojego czasu coś, o czym każdy mógł tylko pomarzyć w aktualnych czasach. Po prostu zawarcie long-termowej przyjaźni w tych czasach jest ciężkie i rzadkie. Ale śmiałbym zaryzykować twierdzenie, że LoL aktualnie częściej zabiera niż daje. Człowiek grający w to nie płaci tylko za prąd, internet czy sprzęt, na którym gra w to, ale też płaci swoim czasem, zdrowiem psychicznym i często nie bywa, że znajomością, bo nieraz słyszałem o tym, że dobra znajomość zepsuła się po grze w LoLa. Ta gra może niejedną dobrą osobę zmienić w jebanego recydywistę, z którego po prostu jest potem ciężko się odmienić i wymaga nie lada zachodu od otoczenia tej osoby zarażonej tym gównem. To jest tyle, ile chciałem wam przekazać w tym filmie. Na dziś to koniec. Zapraszam was do sekcji komentarzy, aby zostawić bardzo ważny dla mnie feedback. Także do następnych dwóch miesięcy. Adios, a au revoir i...